Dzień dobry, nazywam się Nicole Żabska. Jestem uczennicą klasy 8F w szkole podstawowej w Rzymie. Opowiem Wam o podlaskim województwie. To wyjątkowa magiczna kraina. Spokój, cisza, a do tego gościnni mieszkańcy oraz przepyszne jedzenie, jak babka ziemniaczana, ser koryciński, kiszka ziemniaczana, no i najsmaczniejszy sękacz. Warto to zawitać tutaj na urlop, choćby na chwilę. Mam to szczęście, że pochodzę z tych pięknych regionów i spędzam tu wakacje. Na Podlasiu można zwiedzić 4 parki narodowe: Wigierski, Narwiański, Biebrzański, największy w Polsce, a także Białowieski, który jako jedyny trafił na przyrodniczą listę UNESCO. Stolicą Podlasia jest Białystok. Podlasie ma dużo jezior. Zapraszam wszystkich do zwiedzania tego regionu. Pozdrawiam.